Godzina 7:48, poranek Radia Republika, 1 października w środę, proszę Państwa. Ważne wydarzenie, jedno z najważniejszych wydarzeń kulturalnych jesieni w Polsce. Kolejna już edycja festiwalu filmowego NNW w Gdyni, 17, a z nami jest dyrektor festiwalu i reżyser, dokumentalista Arkadiusz Gołębiewski. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry szanownej redakcji. Tak, to już 1 października. Przez wiele, wiele lat był to termin, kiedy festiwal się kończył na przykład, ale od 2 lat przeszliśmy na październik, więc festiwal rozpoczyna się jutro i to rano, godzina 9:30. W kilku salach równolegle zaczynają się pokazy filmów, więc duże święto kina opowiadające o różnych drogach do wolności.
Powiedzmy może o formule festiwalu, która się zmienia, który się rozszerza i poszerza swój repertuar i ten obraz, który chce pokazywać.
Tak, znaczy on się zmienia, on staje się z każdym rokiem trochę, jesteśmy takim festiwalem bardzo żywym, który reaguje na to, co się dzieje. I tak myślę było od samego początku, bo warto powiedzieć, że festiwal nikt nie zaprogramował w jakichś salonach decydentów czy partyjnych, politycznych, czy jakichś tam animatorów kultury, tylko my jako grupa filmowców, którzy opowiadaliśmy 20 lat temu przynajmniej już filmy o polskiej historii najnowszej, widzieliśmy deficyt miejsc, gdzie takie kino można pokazywać. Owszem, telewizja publiczna pokazywała, ale o festiwalach nie można było w ogóle sobie marzyć, bo te filmy były po prostu zwyczajnie gdzieś tam odrzucane z różnych powodów, ale nie sądzę, żeby to z powodów tylko to, że warsztat filmów był bardzo ubogi, ale poruszaliśmy tematy, które gdzieś tam w przestrzeni publicznej przez lata po prostu nie były podejmowane, były wyparte i tak naprawdę przez te lata wiele, wiele się zmieniło, ale też przecież doskonale wszyscy żyjemy, wiemy, że o jednych tematach się głośno mówi, inne tematy się przemilcza, a inne są zupełnie tematy wyklęte, tak jak nasza ostatnia nazwa festiwalu przez lata była Niepokorni, Złomni, Wyklęci. Ale przez te lata wiele się zmieniło. Udało nam się stworzyć miejsce, gdzie nie tylko pokazujemy filmy, ale tak naprawdę integrujemy szerokie środowisko ludzi, którzy czy językiem filmowym, czy językiem teatru, czy również przez muzykę opowiadają o swojej niepokorności, o swojej niezależności.
A czy zmieniło się to zasadnicza rzecz?
Przez lata.
Czy dalej istnieją filmy, które są wyklęte, czy tematy, które są wyklęte, których no, z trudnością można opowiadać, a jeżeli można, to gdzieś w jakimś takim drugim obiegu?
Oczywiście, że tak, bo tak zawsze gdzieś tam było i myślę, że tematy Takie te mainstreamowe środowisko filmowe, jak widzimy, jaki jest repertuar Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych, więc kina osadzonego w polskiej historii najnowszej jest niewiele, chociaż muszę powiedzieć, że przez poprzednich latach pojawiały się filmy, bo czy Pilecki, czy Legiony, czy Grodno 39 tematy, ale nawet przecież, żeby nie było śladów, o Grzegorzu Przemyku pojawiało się kino, pojawiało się i też myślę, że Zamachu na papieża, też Pasikowskiego nowy film w jaki sposób się ociera. Jednak to jest kino, które jest bardzo sporadycznie realizowane i myślę, że nie dociera do szerokiego widza i też wiele filmów, które jest realizowane gdzieś nie przechodzi przez te sito. Ale ja myślę, że to nie tylko jest w Polsce to zjawisko, tylko jak obserwuję przez lata i myślę, że też pewnym fenomenem tego festiwalu jest, że stworzyliśmy nie tylko dla polskich twórców ten festiwal, tylko zagospodarowujemy tematykę krajów, szczególnie tej Europy Środkowo-Wschodniej, krajów, które gdzieś tam uwolniły się przed laty, bardziej, mniej, ale jednak się uwolniły spod tego jarzma buta sowieckiego i one mają dużo potrzebę opowiadania o tej swojej historii. Więc czy to jest Mongolia, czy to jest Węgrzy, Czesi, Chorwaci, <clears throat> różne te kraje <clears throat> mają swoje wspaniałe historie, o których chcą opowiadać. I tak na przykład dzisiaj 1 października jest 72. rocznica brawurowej ucieczki braci Maszyn z Czechosłowacji. Wyrwali się do Berlina Zachodniego. Dwóm braciom Maszynom udało się przebić. Jeden z nich w 2017 roku z Santa Barbary przyjechał do nas na festiwal, a jutro, nie, pojutrze, przepraszam, w piątek będziemy pokazywać duży film fabularny o tej brawurowej ucieczce. Czyli tematy, myślę, że tak jak o szeroko rozumianym okresie Solidarności opowiadamy, tak tematy o żołnierzach wyklętych ciągle są tematami takimi, które ciężko się mamy z nimi przebić.
To jeszcze powiedzmy na koniec jeszcze, no wiem, że film zacznie się od pokazu filmu o Krystynie Skarbek, natomiast ważnym elementem festiwalu są nagrody. Czy możemy coś ujawnić tutaj, jeśli chodzi o sekrety?
Kto dostanie nagrodę?
Kto dostanie nagrodę?
No tak, jutro będziemy pokazywać film. Filmem otwarcia jest film o Skarbek, czyli będzie z udziałem reżysera. To jest pierwszy pokaz filmu w Polsce, bo film wchodzi 3 października do kin. To jest taki przedpremierowy pokaz z udziałem reżysera, który również jest jurorem festiwalu. Myślę, że to jest jakiś taki smaczek w naszym przedsięwzięciu, ale też i myślę, że też pokazujący pewien charakter, jak opowiadamy do szerokiego widza, nie tylko polskiej drodze, jak to Polacy robią, ale również goście zagraniczni. A pytanie było, przepraszam, pytanie było?
Ostatnie pytanie na pół minuty odpowiedzi. Czy coś o nagrodach możemy powiedzieć? Kto dostanie nagrodę?
A nagrodach. Tak, tych nagród, konkursów mamy kilka, fabularnych, dwa dokumentalne, w tym jeden zagraniczny, Złoty Opornik. I co jest ważne, uważam, że co roku Festiwal, to co podkreślałem, że na tym czerwonym dywanie nie jest miejsce dla nas, dla filmowców, ale głównie dla świadków historii i jutro przyjeżdża do nas wybitna postać, którą uhonorujemy platynowym opornikiem za całokształt twórczości, Jan Krzysztof Kelus. Wyjątkowa postać, ważna postać i za jego niepokorność, niezłomność w pracy twórczej to realizujemy.
Wyjeżdżajcie już, chłopcy, wyjeżdżajcie już, chłopcy, od Piasta śpiewał.
A kto platynowy opornik, złoty opornik i Nagroda Pileckiego, to wszystko się okaże, bo jury jest bardzo profesjonalne, jak co roku różnorodność filmów ciekawych.
Bardzo dziękujemy, proszę Państwa. Festiwal NNW w Gdyni, w Centrum Filmowym. Tam można spotkać wielkich ludzi historii także.
A dyrektor Arkadiusz Gołębiewski w Radio Republika.
Tam.
Bardzo serdecznie dziękujemy.
Bardzo dziękuję, zapraszam i polecam to wyjątkowe wydarzenie. Dziękuję.
Poranek Radia Republika. Zapraszają Adrian Stankowski i Antoni Opaliński.
No i ledwie zaczęliśmy 1 października prowadzić poranek, to już go kończymy. Proszę Państwa, bardzo serdecznie dziękujemy. Dziękujemy Państwu za pozdrowienia. Zapraszamy do sklepiku Republiki.
Do sklepiku Radia Republiki i na polityczne szorty, a później na program Michała Rachonia.
A przedtem jeszcze oczywiście serwis. A poranek jutro od 6 rano.
Zapraszamy.
Szorty polityczne. Zaprasza Jakub Seweryn.
Szykuje się kolejna rotacja w polskiej polityce. Szymon Hołownia celuje w fotel wysokiego komisarza ONZ do spraw uchodźców. I trudno mu się dziwić. Ostatnie sondaże dają mu zaledwie 1% poparcia, więc Szymon szuka politycznego azylu w ONZ. Pewne doświadczenie też już ma. W końcu nie każdy marszałek wpuszcza do polskiego Sejmu migrantów.
Najwyższy już czas odejść w niesławie.